Lubisz odwiedzać straszne miejsca? Po wizycie w tym obiekcie możesz zechcieć porzucić swoje hobby. W tym miejscu naprawdę straszy i każdy, kto je odwiedzi, przez długi czas nie może zasnąć spokojnie. Mowa o osławionej Zofiówce w Otwocku. Zakład dla nerwowo i psychicznie chorych Żydów Zofiówka powstał w tysiąc dziewięćset ósmym roku i aż do wybuchu drugiej wojny światowej dobrze prosperował, przyjmując jednocześnie nawet trzystu pacjentów. W chwili wybuchu wojny szpital przejęli Niemcy, którzy zwozili do obiektu psychicznie chorych pacjentów z innych miast. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku większość z nich w ramach nazistowskiego programu likwidacji osób chorych psychicznie. Następnie w szpitalu zaczął funkcjonować ośrodek odnowienia krwi.